Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której chcemy przekazać bardzo dobre informacje, jakie powoli spływają tutaj do powiatu tomaszowskiego, a mianowicie, proszę Państwa, otrzymaliśmy kolejne zewnętrzne dofinansowania. Pierwsza sprawa to są pracownie ekologiczne i w tym roku otrzymaliśmy dofinansowanie na trzy pracownie ekologiczne. Kwota łączna dofinansowania to jest prawie sto siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Cała wartość zadania to jest dwieście pięć tysięcy złotych, czyli pozostałe środki, ta różnica, będą z budżetu powiatu tomaszowskiego. Chcę Państwu przypomnieć, że w poprzednich latach, w poprzednich edycjach otrzymywaliśmy rokrocznie dofinansowanie, co uważam za duży sukces, czyli w czasie całej tej naszej kadencji, proszę Państwa, otrzymaliśmy dofinansowanie na poziomie osiemset pięćdziesiąt trzech tysięcy złotych i to w sposób widoczny poprawia tak naprawdę jakość nauczania naszych uczniów, poprawia też wizerunek poszczególnych placówek dydaktycznych, ale też pokazuje skuteczność pozyskiwania środków tutaj zewnętrznych przez powiat tomaszowski. Przypomnę, w roku dwa tysiące dziewiętnastym dofinansowanie było na poziomie stu siedemdziesięciu czterech tysięcy złotych, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym to prawie dwieście dwadzieścia tysięcy złotych, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim kwota dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych i w tym roku, tak jak wcześniej wspomniałem, kwota ponad sto siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Drodzy Państwo, oprócz dofinansowania na rzecz stworzenia nowych ekologicznych pracowni w szkołach ponadpodstawowych, otrzymaliśmy również dofinansowanie na zakup książek do bibliotek szkolnych i tutaj to jest kwota czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Łączny koszt zakupu to jest kwota sześćdziesięciu tysięcy złotych, a więc pozostałe dwanaście tysięcy złotych leży po stronie powiatu tomaszowskiego. Wraz ze mną na dzisiejszej konferencji prasowej, drodzy Państwo, obecni są przewodnicząca Rady Powiatu, pani Wacława Bąk. Witamy bardzo serdecznie. Witam równie gorąco członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk.
Dzień dobry.
Witam również bardzo serdecznie członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pana Michała Czechowicza. I witam zastępcę naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu, pana Łukasza Cerazego. Na początku głos oddam pani przewodniczącej Wacławie Bąk. Bardzo proszę.
Dziękuję Panie Starostwo. Starosto, dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie z ogromną radością. Pan starosta był uprzejmy już nas poinformować o wielkości tych dotacji i kolejnych dotacji, a każdy z nas chyba zgodzi się z taką myślą, z takim powiedzeniem, że inwestycja w oświatę to najbardziej trafiona i pożądana inwestycja. Z ogromną radością przyjęłam tą wiadomość i chciałabym, żebyście Państwo poprzez media ją nagłośnili, bo to naprawdę warta powszechnej wiedzy i informacja. W niektórych naszych szkołach ponadpodstawowych już mamy ekopracownię, tym razem kolejny. Ja mam przyjemność dźwigać ten miły ciężar, który jest adresowany do Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć. Serdecznie gratuluję całej społeczności tej szkoły. Cieszę się również, że jest część pieniędzy jest przeznaczona do bibliotek szkolnych. To nieprawda, że nikt nie czyta książek. Zapewniam Państwa, że są bardzo wierni czytelnicy, a uczniowie właśnie do tej grupy należą. Cieszę się bardzo i ufam, że to nie ostatnie dobre wiadomości jeszcze w te wakacje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej Wacławie Bąk. A teraz zapraszam do zabrania głosu członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, Panią Elżbietę Łojszczyk.
Dzień dobry Państwu. Ja mam przyjemność zaprezentować dwa zadania w ramach naszych ekologicznych pracowni edycja dwa tysiące dwudziesty trzeci, które realizowane będą w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pierwsze zadanie to jest utworzenie ekopracowni w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer trzy imienia Jana Pawła drugiego w Tomaszowie Mazowieckim. Projekt przewiduje utworzenie nowoczesnej pracowni biologiczno-chemicznej Ekologiczny Świat. Pracownia wyposa-, wyposażona zostanie w ekran interaktywny, który pozwoli na prezentację filmów, symulację zjawisk oraz procesów biologiczno-chemicznych. Zakupione zostaną meble, które wyeksponują nowe pomoce i ułatwią do nich dostęp. Poprawie ulegnie estetyka i wystrój pracowni, pomalowane zostaną ściany, sufit, położona zostanie fototapeta. Wygospodarowane zostanie zaplecze i kącik na wieszaki i odzież wierzchnią dla uczniów. Ponadto położona zostanie nowa wykładzina, stare, zniszczone stoliki i krzesła zastąpią nowe, estetyczne meble. Wartość ogólna zadania siedemdziesiąt osiem tysięcy, dofinansowanie w formie dotacji sześćdziesiąt tysięcy złotych. Drugie zadanie: utworzenie ekopracowni Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć imienia Stanisława Wyspiańskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
I tutaj projekt przewiduje utworzenie nowej pracowni przyrodniczej, której wyposażenie umożliwi realizację podstawy programowej z przedmiotów przyrodniczych, a jednocześnie pozwoli młodzieży rozwijać się zawodowo. Pracownia zostanie wyposażona w nowoczesny sprzęt multimedialny, monitor interaktywny, głośniki i laptop, które będą wykorzystywane w celach edukacyjnych, informacyjnych czy też do prezentacji prac własnych uczniów. Pracownia zostanie wyposażona w nowoczesne meble, oświetlenie i rolety, co poprawi estetykę pracowni. Zakupione zostaną również w ramach tego zadania pomoce edukacyjne, które umożliwią realizację podstawy programowej. Wartość ogólna zadania sześćdziesiąt tysięcy złotych, dofinansowanie w formie dotacji pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście. Ja gratuluję wszystkim osobom, które przygotowywały wnioski do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska za to, że okazały się tak skuteczne i trzy szkoły zyskają pięknie wyposażone, nowoczesne pracownie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Elżbiecie Łojszczyk, a w tej chwili zapraszam do zabrania głosu członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pana Michała Czechowicza.
Dziękuję bardzo, Panie Starosto. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Ja dziś mam przyjemność zaprezentować dotację z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na ekopracownię dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w kwocie sześć, ponad sześćdziesięciu siedmiu tysięcy, z tego dotacja Wojewódzkiego Funduszu bez mała sześćdziesiąt tysięcy złotych. Proszę Państwa, projekt przewiduje utworzenie nowoczesnej pracowni przyrodniczej. Pracownia wyposażona zostanie między innymi w monitor interaktywny, który pozwoli na prezentację filmów, symulacji zjawisk oraz procesów, tablicę, laptop, mikroskopy, lupy, lornetki, busole, atlasy. Zakupione zostaną meble, które wyeksponują nowe pomoce i ułatwią do nich dostęp. Poprawie ulegnie estetyka i wystrój pracowni. Pomalowane będą ściany, sufity, a na ścianach położonie, położona zostanie fototapeta. Stare i zniszczone stoliki i krzesła uczniowskie zastąpią nowe, estetyczne meble. Proszę Państwa, cieszę się bardzo, tak jak Pan starosta tu wspomniał, że już po raz czwarty jesteśmy mm, zauważeni przez naszego przyjaciela, jakim jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Łodzi, za co serdecznie dziękujemy. Oczywiście dziękuję i gratuluję wszystkim, którzy przygotowali te wnioski, natomiast funduszowi przede wszystkim za to, że cały czas widzi powiat tomaszowski, widzi jego zaangażowanie w to, żeby tomaszowska oświata poprzez takie właśnie dotacje, jakie otrzymujemy z Wojewódzkiego Funduszu, nabywała coraz to nowy sprzęt, tak żeby nasi uczniowie uczyli się w jak najlepszych warunkach. Jeszcze raz serdecznie wszystkim gratuluję i liczę, że dalej będziemy tak owocnie współpracować z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska w Łodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Michałowi Czechowiczowi. A teraz zapraszam do zabrania głosu zastępcę naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu w Starostwie Powiatowym, pana Łukasza Cerazego.
Bardzo dziękuję, Panie Starosto. Szanowni Państwo, ja powiem w kilku słowach o tym, o czym Pan Starosta już wspomniał wcześniej, a mianowicie o dotacji na zakup książek dla szkół ponadpodstawowych powiatu tomaszowskiego. Jest to możliwe dzięki programowi, Narodowemu Programowi Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Celem tego programu jest poprawa stanu czytelnictwa poprzez wzmocnienie roli bibliotek publicznych, w tym przede wszystkim bibliotek szkolnych. Budżet, planowany budżet tego programu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego jest to ponad jeden miliard złotych. Program ten prowadzi Ministerstwo Kultury i Ochrony Dziedzictwa Narodowego we współpracy między innymi z ministrem, Ministerstwem Edu-, Edukacji i Nauki. W ramach priorytetu trzeciego, którego operatorem jest właśnie Ministerstwo Edukacji i Nauki, szkoły ponadpodstawowe mogą występować z wnioskami o dotacje na zakup nowości czytelniczych, wyposażenia bibliotek, zakup sprzętu komputerowego do bibliotek, zakup oprogramowania, jak również promocję czytelnictwa, na przykład na zakup nagród dla uczniów, którzy aktywnie biorą udział w promocji czytelnictwa. W tym roku szkolnym cztery z naszych szkół, a mianowicie pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Jarosława Dąbrowskiego, drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego, Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki oraz Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer dwa imienia Stanisława Staszica otrzymały łączną dotację na kwotę czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Całkowita wartość tego projektu jest to sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego dwanaście tysięcy pochodzi z budżetu powiatu. W ramach tych środków, tak jak wcześniej wspomniałem, szkoły mogą zakupić nowości wydawnicze, wzbogacić swoją, swoją ofertę. Mogą zakupić tutaj wyposażenie do bibliotek, sprzęt komputerowy, oprogramowanie, a także aktywnie prowadzić akcje promujące czytelnictwo. Te działania na pewno usprawnią działanie bibliotek, uatrakcyjnią ich ofertę i ułatwią korzystanie z nich, co niewątpliwie wpłynie na, na poprawę stanu czytelnictwa w naszym powiecie.
Jako Wydział Oświaty we współpracy z szkołami ponadpodstawowymi, dla których organem prowadzącym jest powiat tomaszowski, na pewno w przyszłości będziemy pracować, aby dalsze pieniądze na ten cel spływały do naszych szkół, a poziom czytelnictwa w naszym powiecie z roku na rok tylko się poprawia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Łukaszowi Cerazemu. Drodzy Państwo, tak jak sami słyszycie, ponad dwieście dwadzieścia tysięcy łącznie dotacji zewnętrznej tutaj na te zadania. I ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować prezesowi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, panu Wojciechowi Miedzianowskiemu. I oczywiście serdecznie również dziękuję za wspieranie wszelkich naszych inicjatyw panu marszałkowi seniorowi, panu Antoniemu Macierewiczowi. Dziękuję bardzo wszystkim naszym pracownikom zarówno Wydziału Inwestycji, Wydziału Oświaty, jak i również poszczególnych szkół ponadpodstawowych za to, że tak pięknie starają się pisać te wnioski, które zyskują konkretną akceptację, a to, proszę Państwa, przekłada się na pozyskiwane środki zewnętrzne. Także bardzo serdecznie dziękujemy tym wszystkim osobom. Dziękuję również Państwu za to, że przekazujecie dobre i bardzo dobre informacje dla mieszkańców zarówno Tomaszowa Mazowieckiego, jak i poszczególnych gmin powiatu tomaszowskiego. Jesteście z nami zawsze, kiedy chcemy te informacje tutaj przekazać, żeby pokazać tą naszą wspólną radość z tego kolejnego sukcesu. Dziękuję bardzo.